Siemka, to znowu ja. Tym razem znajdujemy się w okolicach Międzyzdrojów. Pokażę Wam obiekty wojskowe, które tutaj się znajdują.
Kompleks bunkrów znajduje się w województwie zachodniopomorskim w pobliżu miejscowości Biała Góra. Obszar ten należy obecnie do Wolińskiego Parku Narodowego. Ukształtowanie tutejszego terenu jest naprawdę niesamowite, ponieważ od strony morza znajdują się wysokie klify, a od strony lądu okolica jest dość mocno pofałdowana, występują góry, doliny, a w dodatku całość pokryta jest lasem.
Chodzimy sobie po bunkrach. Są tutaj stanowiska baterii
artyleryjskiej.
Tak więc, jeśli jesteście ciekawi, ruszamy. Zapraszam.
Właśnie widzimy jedną ze znajdujących się tu wież kierowania ogniem.
Już prawie jesteśmy. O, jest. Piękna. Niestety też nie wejdziemy, ponieważ zabrakło schodów. Szkoda. Bardzo ciekawy obiekt. Ale pokażę Wam jeszcze kolejne zabudowania. Muszę zejść, bo tu jest dosyć stromo, patrzcie. Tutaj zobaczcie, jaki potężny bunkier. Wchodzimy. Policja, kurwa, otwierać. Halo, halo. Patrzcie. Mamy drzwi. Kurwa, kibel.
Umywalki, zobaczcie. Jakieś łóżko. Łóżka, zobaczcie. Do leżenia łóżka. Zobaczcie. Wszystko tutaj dla żołnierzy. Widzicie to? Nawet jeszcze jest grzałeczka. Zaraz wam pokażę. Łóżka. Tak to tutaj to kurczę wszystko wyglądało. Żarówka nawet leży. Normalnie, kurczę, prycze. Jakiś grzejnik, zobaczcie. Ale bajer. Pierwszy raz coś takiego widzę. Nawet <laughs> mydełko nawet jeszcze jest. Dobra. Wychodzimy. Zamkniemy drzwi.
Jakaś skrzynka z bezpiecznikami chyba musiała być. To wszystko od tego bunkra, w którym byliśmy.
No to tu mam kolejne wejście. To jest ten sam bunkier. Się ciągnie aż stamtąd. Widzę, że bramka jest otwarta.